Senior. Kolejny zestaw newsów. Katarzyna Skrzynecka powraca do programu Twoja twarz brzmi znajomo, ale nie jako jury, jako uczestniczka, bo wygrała jedną edycję tego programu i z okazji 20 edycji będą mogli ponowni finaliści wystąpić z najlepszych, więc taka ciekawostka. Piosenki, które poznałem i polecam. Bing ostatnio staje się dziwny, jak generuje zdjęcia samego siebie na przykład w garniturze, to wyskakuje informacja, że to nieodpowiednie, nie rozumiem tego. I na koniec moje podsumowanie dram polskiego YouTube'a 2023 rok. Niektóre dramy były mniej znane, ale dopasują się do roku 2023, jakie te dramy były.